Siema ludziska, dzisiaj nagramy Minecrafta takiego fajnego, już go testowałem. I weźmiemy sobie diaksową z...
Ze mną.
ze mną właśnie, zapomniałem
<laughs> Nie z tobą. Ze mną.
tego, zapomniałem, siostrę.
Twoją siostrą. No.
I sobie weźmiemy łuk, diaksową zbroję.
A więc gramy, nie?
Dobra,
Ale ładne spodnie. <laughs> Żartuję. Ja bym takich nie włożyła.
ja włożę, bo lubię takie rzeczy. I sobie wezmę to. I sobie zrobię domek. Jak zawsze wszyscy mówią. Albo znajdę. Weźmiemy sobie dir. Weźmiemy sobie to. Diaksowy blok, bo dał mi szczęście. I dobra, lecimy. Lecimy z tym koksem. Lecimy z tym koksem na tych, na tych survivów, z tych, tych steków wrednych. Teraz co? Zazdroszczą im jedną łysi. Jej. Au! Wpadłem do jaskini, jej. Zaraz, zapomniałam o kilofie. Jaki jestem, jaki jestem dziwny teraz. O, weź. O, kilof. I zapalniczka. Podpalimy sobie jednego człowieczka. Albo komuś troluję kogoś. Moimi śmiesznymi spodniami.
A jak ty stąd wyjdziesz?
Nie wiem, diaksowymi blokami. Nikt nie pomyślał o diaksowych blokach? O, diaksy. Kocham diaksy. Ożenię się kiedyś z diaksami.
Nie. Uda nam się?
Chyba.
Oby. Już się boję.
Tak, na pewno jakiś potworku. O ja, pięknie. Podpalę cię. Ten team, dwójka.
Nie.
Dwójka.
Po co on tu idzie?
Bo lubię. Lubię zabi...
Ale ten.
Zaraz ten. E, zaraz, zaraz załatwimy to po męsku. Po męsku. O tak. Panie, pan chce relaks? To dzisiaj będzie relaks. Papa! Oh my god.
Myślałam, no ty żyjesz. Nie żyjesz. A, podpalę cię. Au! Co ty mi nie niszczycie mi zbroi? Trójka, oberwiesz. Nie podchodź do mnie. Nie podchodź. Nie podchodź. Nie podchodź. Jest. Jest. Zostaw niego mięso. Idziemy dzisiaj porobić. O, wezmę sobie, pokopię trochę. Nie, nie mam. Dobra. Dobra. Jak to? Chcę latać. Dlaczego nie mogę latać? Może dwójką. O, zrobię sobie tak. O tak.
A może...
O.
Postaw te. Te lodowe i to, to wszystko, żeby...
To nie lodowe.
No ale to... To...
Nie. Zrobię sobie schody. Jak wszyscy mówią, nie wierz, nie wierz ogór, Jurko, ogórkowi zielonowemu, bo cię zje.
No właśnie o to mi chodziło.
I mają ludzie prawdę.
Uda nam się.
Uda się chyba. Nie wiem.
Wierzę w ciebie.
Tak na pewno, bo ja nie ukończyłem w tym Minecrafcie jednego lat nawet. No to się mi udało. Bo tutaj nie wyleziemy z tego, z tego chleba.
No ja to zrobię może.
Jak tutaj przeżyć? Ładną mam zbroję, ale tego nie założę nigdy. O. Tak na pewno może... Yy.
Ej!
Musimy skakać, no latać. O Jezu, co ja robię w tym domu? Co? Już mi? Dobra. O, jestem już blisko.
Jakoś jedną ręką mi nie wychodziło.
O! O, jakoś zrobimy sobie tak. O, jej, żyję. Au, au, nie lubię, ja tego nie lubię zielonych. O, mam kilof. Jej, budujemy, wygramy.
Uda, uda, ej, nie, nie kasuj tego. Uda nam się.
Pokazuję. Nie uda się nam bez tego. O, i zniszczymy dom. O, świnka.
Dobra, zniszcz to.
Sobie zabijemy świnkę. O, ty.
Jeszcze jedno.
O ja.
I zniszczyłeś całe.
Nie.
I teraz będą mi wykopywać tych diaksowych bloków.
Jest, udało ci się.
Świnko, oberwiesz, oberwiesz. Świnko, masz dowody w urzędzie? Mów, albo cię pokroję. Nie masz dowodów? Gin, świnko! Nie uciekaj, masz jakieś dowody. A pan kurczak ma. Proszę, mów. Dlaczego on miał jedne H P? On ma niego więcej H P. On chyba sto H P.
A idź do tej świni.
Nie, świnia już mi nic nie zrobiła. Idziemy dalej. Kurak też mi nic. Dobra, idziemy, dobra.
Przeszliśmy planszę, jest.
O ja, jestem na zimie. Ja!
A więc to na tyle, więc kończymy.
Au!
Subskrybujcie, komentujcie, róbcie co chcecie, więc pa!
Chyba